Good cop, bad cop. Bad cop.
Policjant oskarżony o ugryzienie mężczyzny w krocze podczas bójki w barze. Michael Flaig to policjant z Anne Arundel County, który wdał się w sprzeczkę w barze z innym mężczyzną, któremu nie podobało się, jak tańczy z kobietą, którą zna. Chwilę później Flaig poszedł za mężczyzną na zewnątrz i zamachnął się na niego pięścią. Mężczyzna uniknął ciosu, powalił Flaiga na ziemię i usiadł na nim. Flaig uznał, że jedyną opcją ucieczki będzie atak zębami w kulki mężczyzny. Policjant został aresztowany tego samego wieczora w innym barze. Flaig został zawieszony w obowiązkach do momentu zakończenia śledztwa.